Pamiętacie, jak jeszcze niedawno mówiłem Wam, że mam nadzieję, że tej walki o tytuł mistrzowski niezwykle ciasnej, niezwykle zaciętej nie zakłócą żadne kwestie regulaminowe czy kwestie polityczne. Zapomnijcie o tym. To, co wydarzyło się wczoraj oraz decyzje podjęte dzisiaj położyły się ogromnym cieniem na ten weekend wyścigowy, który właśnie trwa, ale położą się też cieniem na to, co przed nami. Szerzej na ten temat już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest sobota, trzynastego listopada, Daniel Biały, Echa Padoku. Lewis Hamilton wykluczony z wyników kwalifikacji za nieregulaminowe tylne skrzydło. Max Verstappen z karą pięćdziesiąt tysięcy euro za dotykanie samochodów w parku zamkniętym, również tylnego skrzydła Lewisa Hamiltona, co nie jest bez znaczenia w tej całej sprawie. To, co wydarzyło się wczoraj, te decyzje podjęte dzisiaj na pewno będą miały wpływ na tą finałową walkę o tytuł mistrzowski. Nie wiem, czy temperatura tej rywalizacji nieco nam nie opadnie, ale jeszcze za wcześnie, żeby mówić o tym, jak to wszystko może nam poukładać tą finałową rywalizację. Zacznijmy od wczoraj, zacznijmy od tych kwalifikacji. Jesteśmy w trakcie weekendu wyścigowego rozgrywanego według nieco innego formatu, tego formatu z wyścigiem sprinterskim, który dopiero przed nami. Nagrywam ten materiał pomiędzy drugim treningiem, a właśnie wyścigiem sprinterskim. Wczoraj na torze, jeżeli pozwolicie, powiem kilka słów na ten temat. Obserwowaliśmy dużą dominację Lewisa Hamiltona. Ta dominacja wynikała przede wszystkim z tej nowej jednostki napędowej, która została mu założona. Tej jednostki napędowej, w której rozwoju duży udział miały krew, pot i łzy Valtteriego Bottasa. I w końcu, kiedy Mercedes podjął decyzję o wymianie jednostki napędowej u Lewisa Hamiltona, sięgnięto po najbardziej zaawansowaną wersję jednostki spalinowej, właśnie tej, która w piątki szczególnie była testowana i szczególnie w samochodzie Valtteriego Bottasa. I ta różnica tempa, szczególnie na prostych, była widoczna. Max Verstappen na końcu tego finałowego panelu miał też problemy z tylnym skrzydłem. To też może być przedmiotem dalszych dyskusji i dalszych analiz. Do tego wrócę za chwilę, ale to nie jest cała historia związana z tym, że Lewis zdominował Maxa Verstappena w trakcie tych piątkowych kwalifikacji. Anthony Davidson wczoraj przed kamerą telewizji Sky Sports rozebrał te oba okrążenia na czynniki pierwsze. Uwielbiam takie analizy i tam można było zobaczyć, że to, co nie działało w samochodzie Maxa Verstappena, to przednie opony. Max skarżył się już na początku kwalifikacji, że przednie opony przegrzewają się w jego samochodzie. Ten balans samochodu nie był do końca idealny i to właśnie przy wyjściach z zakrętu Lewis Hamilton był w stanie wcześniej nacisnąć pedał gazu. Max musiał jeszcze czekać, zanim ta przednia oś wgryzie się w asfalt i to zrobiło tak dużą różnicę. Mimo tego to pokazuje, że ta nowa jednostka napędowa, to, że Lewis z niej skorzystał, może mieć wpływ na tą dalszą rywalizację. Może, czy mogłaby mieć wpływ, gdyby nie to, co wydarzyło się po kwalifikacjach, ale zanim o tym, co po, jeszcze słowo na temat tego, co przed. Przed kwalifikacjami Adrian Newey udał się do biura F I A z innymi przedstawicielami Red Bulla, by porozmawiać o problemie, który zauważyli w samochodach Mercedesa, problemie związanym z elastycznością tylnego skrzydła, elastycznością, która daje o sobie znać szczególnie w momencie aktywacji systemu D R S. I tutaj tworzą się naturalnie jakieś powiązania z tym, co wydarzyło się później, choć sam Red Bull twierdzi, że oba incydenty nie są ze sobą jakoś specjalnie związane, choć warto zwrócić uwagę, że w ten weekend ponownie na tylnych skrzydłach samochodów nie tylko Mercedesa pojawiły się te bardzo charakterystyczne żółte lub kropki w innym kolorze, które służą F I A do tego, żeby monitorować zachowanie tylnych skrzydeł za pomocą kamery, czyli nie tylko testy statyczne, ale również monitorowanie skrzydeł w trakcie rywalizacji. To, czego F I A do niedawna nie była w stanie zrobić, a testy statyczne wykonywane w garażu też nie do końca były idealne. I właśnie po takiej rozmowie i po tych kwalifikacjach nieudanych dla Red Bulla, Mercedes, a konkretnie samochód Lewisa Hamiltona, został złapany na tym, że to tylne skrzydło nie spełnia wymogów regulaminu technicznego. Na czym to wszystko polegało? W trakcie, kiedy skrzydło, tylne skrzydło jest zamknięte, system D R S nie jest aktywny, ta przestrzeń, ten prześwit między dolnym a górnym płatem tylnego skrzydła może się wahać w granicach dziesięciu do piętnastu milimetrów. Kiedy skrzydło jest otwarte, ten prześwit może być w granicach od dziesięciu do osiemdziesięciu pięciu milimetrów. Jeżeli ta tolerancja czy ten dystans jest większy, samochód nie spełnia wymogów regulaminu technicznego, co automatycznie oznacza dyskwalifikację. I to właśnie stało się w przypadku Lewisa Hamiltona. Tutaj mamy albo czarny, albo biały, albo zero, albo jeden. Tak F I A działa w tym obszarze technicznym. Gdzieś ten punkt odcięcia musi być i bardzo dobrze, bo chyba wszyscy byśmy zwariowali, jeżeli byłoby tam jakieś pole do interpretacji. Tej interpretacji jest bardzo dużo po tej stronie sportowej. Jak F I A testuje, czy sprawdza tą legalność tylnego skrzydła właśnie w tym aspekcie? Do tego wykorzystywany jest specjalny miernik, a ja wykorzystam specjalny rekwizyt, który ze sobą zabrałem, pudełko kremu, które wygląda bardzo podobnie do tego miernika. Ten miernik o średnicy osiemdziesięciu pięciu milimetrów jest wsuwany pomiędzy dolny a górny płat tylnego skrzydła. Oczywiście system D R S musi być aktywny. Jeżeli ten miernik nie zmieści się tutaj, czyli ten element nie przejdzie pomiędzy górnym a dolnym płatem tylnego skrzydła, to możemy uznać, że mamy do czynienia z legalnym rozwiązaniem. Oczywiście jest małe ale. Tylne skrzydło, wszystkie elementy samochodu Formuły jeden mają pewną elastyczność i właśnie dlatego, żeby ta elastyczność nie była za duża, jest jeszcze jeden element. Ten miernik oprócz swojej średnicy ma również wbudowany miernik czy pomiar siły. Jeżeli siła przyłożona w czasie tego pomiaru jest niższa niż dziesięć newtonów, a ten miernik prześliźnie się pomiędzy płatami skrzydła, to to skrzydło jest uznane za nieregulaminowe. Jeżeli potrzebna jest większa siła, żeby przepchnąć ten element, na przykład piętnaście newtonów, to takie skrzydło uznaje się za legalne. Jak to wyglądało w przypadku samochodu Lewisa Hamiltona? Otóż w przypadku samochodu Lewisa Hamiltona ten miernik nie prześliznął się w, tym, w tej wewnętrznej części skrzydła, natomiast prześliznął się przy tych bocznych płatach, co sugeruje jakąś dysfunkcję tego elementu. I tak właśnie Taki zapis znajdziecie właśnie w dokumentacji opublikowanej przez F I A, w decyzji F I A odnośnie tej kary dla Lewisa Hamiltona. Jest tam sugestia, że doszło prawdopodobnie do jakiegoś uszkodzenia w obszarze samego aktywatora systemu E D R S bądź tych bocznych elementów trzymających górny płat skrzydła, tych prowadnic, które się tam znajdują, ale mimo tego F I A sędziowie nie chcieli uznać tego wszystkiego jako okoliczność łagodzącą. Tam jeszcze jest taki fajny, ciekawy wpis, że Mercedes sugerował, że on weźmie to skrzydło i po prostu naprawi, potem odda i F I A będzie mogła mierzyć to skrzydło. Właśnie z tego powodu F I A zabezpieczyła ten element, zabrała go Mercedesowi, nie oddała go do teraz, a Lewis Hamilton w trakcie drugiego treningu, ale też w trakcie wyścigu sprinterskiego, do którego ruszy z ostatniego pola albo z alei serwisowej, jedzie z innym skrzydłem w tej samej specyfikacji. Taka specjalna zgoda została udzielona. Tyle chyba na temat samego Mercedesa i tej decyzji związanej z Lewisem Hamiltonem. Tutaj, tak jak Wam powiedziałem, jest zero albo jeden. W tym przypadku zero wypadło po stronie Lewisa Hamiltona. Trudno będzie to wszystko odkręcić, trudno będzie to wszystko wytłumaczyć, a wpływ na tą mistrzowską rywalizację na pewno będzie bardzo duży. To na pewno nie kończy tej sprawy, bo Mercedes, przynajmniej tak sugerowali dziennikarze telewizji Sky, będzie chciał odwołać się od tej decyzji, a jeżeli będzie trzeba, pójdzie do Trybunału Arbitrażowego F I A, co byłoby bardzo złym rozwiązaniem dla nas kibiców, bo to może oznaczać, że tak naprawdę mistrza świata nie poznamy po zakończeniu ostatniego wyścigu sezonu, ale zaczekajmy, jak to wszystko się potoczy. A teraz kwestia Maxa Verstappena i tej bardzo wysokiej finansowej kary dla niego. W przypadku yy, naruszenia regulaminu sportowego raczej mówimy o karach finansowych, to jest właśnie ten koszyk kar. Wszyscy, większość ekspertów spodziewała się reprymendy. Dlaczego? Dlatego, że w przeszłości takie sytuacje, kiedy kierowcy dotykali inne samochody, bardzo często się zdarzały. Nawet znajdziecie taki klip F I A, nie F I A, tylko Liberty Media na oficjalnym kanale Formuły jeden, gdzie Sebastian Vettel zagląda, gdzie się tylko da, porusza swoją nogą inne samochody, żeby się nieco przetoczyły. I właśnie w decyzji sędziowskiej znajdziecie również taki zapis, że w przeszłości to się zdarzało, kar nie było, od teraz będą. Tutaj również jest takie dość ciekawe nawiązanie, bo Mercedes próbował przynajmniej sugerować, że ta ingerencja, to badanie Maxa Verstappena mogło mieć wpływ na to, co się wydarzyło później w trakcie testu w samochodzie Lewisa Hamiltona, dlatego decyzja dotycząca Maxa Verstappena była wcześniej i była tam dokładna analiza tego, co się wydarzyło, kiedy Max wysiadł z samochodu, najpierw dotknął swojego tylnego skrzydła, w zasadzie wsunął swoją dłoń po jednej stronie aktywatora systemu D R S, po drugiej, a potem dokładnie to samo wykonał w samochodzie Lewisa Hamiltona, tak jakby chciał wykonać pomiary, tak jakby chciał szukać czegoś, o co Mercedes jest podejrzewany przez Red Bulla. Chodzi o te kwestie elastyczności, chodzi o te prędkości na prostych osiągane właśnie przez Mercedesa. Red Bull podejrzewa, że to nie tylko jednostka napędowa, ale również dość ciekawa konstrukcja tylnego skrzydła. Jeżeli mówimy o tym elemencie, czyli o tylnym skrzydle, również wspominałem Wam o tym nietypowym zachowaniu tylnego skrzydła w samochodzie Maxa Verstappena, na tym jego finałowym okrążeniu na końcówce prostej. Jestem zaciekawiony, czy jestem Bardzo e, ciekaw, jak ta sytuacja się rozwinie, bo wydaje mi się, że w samochodzie Maxa Verstappena w tej sytuacji doszło również do awarii, w tej sytuacji doszło również do otwarcia się tego górnego płata poza ten wskazany w przepisach limit, ale jak na razie ta sytuacja nie jest analizowana, ta sytuacja nie była przedmiotem badania sędziów, być może dopiero będzie, być może to wszystko dopiero przed nami. Jak w tej sytuacji zachowa się Mercedes na torze, bo te kwestie związane z odwołaniem czy trybunałem to dopiero przed nami, ewentualnie jeżeli pójdą tą ścieżką, myślę, że to dobra okoliczność do tego, żeby napocząć kolejną jednostkę napędową w samochodzie Lewisa Hamiltona, zapewnić mu kolejny element i od tej pory tłuc wyścig w wyścig na najwyższym możliwym trybie jednostki napędowej, robić te proste, a te wyścigi, które przed nami, czy te tory, które przed nami będą wymagały dużej wydajności jednostki napędowej. Christian Horner trochę ucieka od tego tematu, mówi Honda od początku do końca życia jednostki napędowej degraduje się około jedną dziesiątą sekundy na okrążeniu, to bardzo niewiele. Wydaje mi się, że ta degradacja będzie większa. Lewis, mając dwie nowe, zupełnie nowe jednostki, jeszcze poprawione, będzie mógł jechać jeszcze szybciej. Ciekawostka dotycząca tych problemów Mercedesa. Mercedes wraca do roku dwa tysiące dziewiętnastego i tego polowania na Ferrari. Toto Wolff powiedział, że to, że dzisiaj mają problemy z niezawodnością, jest wynikiem tej sytuacji, która wydarzyła się wtedy, więc sami sobie trochę napytali biedy, ale to są ich problemy. Przed nami niezwykle ciekawy wyścig sprinterski, niezwykle ciekawe decyzje do podjęcia przez Mercedesa. No i ten wyścig, który jutro, ten główny wyścig, w którym Lewis Hamilton na pewno mocno nadrobi, choć jeżeli dzisiaj coś nadrobi, jutro znowu czeka go kara przesunięcia o pięć, a może nawet więcej pozycji na starcie. To może nie zrobić różnicy. Zobaczymy, jak wszystko potoczy się dzisiaj. Niezwykle ciekawy czas, niezwykle dużo się dzieje w ten weekend, co może nas cieszyć, ale za tydzień, dwa tygodnie możemy żałować tego, co wydarzyło się teraz, bo to kompletnie zbije nam temperaturę tej rywalizacji. Oby tak nie było. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że byliście ze mną. To nie było żadne lokowanie produktu. Może kiedyś, może ktoś się skusi na moje usługi. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia.